Witam serdecznie, z tej strony Rafał z MotoRW. Oczywiście kolejny dzień, no to kolejne motocyklowe nowości, jakie trafiają do naszej oferty. Za mną kolejna propozycja, tym razem jest to Yamaha B T tysiąc sto Bulldog, czyli tak naprawdę motocykl, który bardzo rzadko spotykamy na drogach, no ale za sprawą swojej unikatowości myślę, że te motocykle z czasem nabierają raz, że na wartości, ale nabierają, że tak powiem, zainteresowania wśród Was, bo to jest naprawdę bardzo fajny motocykl, który wbrew pozorom nie generuje jakiejś olbrzymiej mocy, ale za to moment obrotowy jest olbrzymi, dźwięk jest zajebisty, no i tak naprawdę motocykl, który w takiej lekkiej turystyce motocyklowej znajduje się świetnie. Nawet byli tacy, którzy zaczynali przygodę od tego motocykla, bo się da. Jeżeli szukasz właśnie fajnego bulldoga, ale ten, który Wam zaraz pokażemy, jest naprawdę bardzo wyjątkowy, jeszcze bardziej niż seryjny, no to zostańcie ze mną do końca, ja już Wam prezentuję troszeczkę więcej szczegółów odnośnie tego bulldoga. Kto wie, może odjedziecie od nas z salonu albo właśnie takim pięknym bulldogiem, albo czymś innym, kto wie. Zapraszam Was do krótkiej prezentacji. Zobaczcie sami, Yamaha B T tysiąc sto. Tak jak wspomniałem, motocykl, który już w wersji takiej bardzo bazowej, gołej jest bardzo charakterystyczny i bardzo wyjątkowy. Myślę, że rzuca się w oczy na pewno. Tym bardziej, że to jest taki fajny sprzęt dla takiego dorosłego motocyklisty, który no jakby nie szuka już na tyle dużo wrażeń, że musi mieć prędkość maksymalną, nie, nie wiadomo jaką, no ale ma motocykl, który generalnie pod siedzeniem generuje zajebisty moment obrotowy, wielki silnik V, tysiąc sto pojemności, który generalnie sprawia wrażenie, jakby tu naprawdę zaraz, już w ogóle już nie mówię, że jak zapalę ten motocykl, to on będzie strzelał piorunami, nawet jak będzie stał na postoju. A tak naprawdę jadąc tym motocyklem można jechać bardzo grzecznie. No to jest sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych, to wcale nie jest nie wiadomo co. Tak naprawdę silnik z Dragstara tysiąc sto, e, ale no jednak ten moment obrotowy, no i sam ten dźwięk, który jest fenomenalny. No oczywiście dwa cylindry to i dwa wydechy e, po obu stronach, w tym przypadku jeszcze macie akcesoryjne tłumiki. E, naprawdę ten motocykl może brzmieć tak, jakby miał raptem dwieście koni, no a jakby tych koni jest dużo mniej i da się tym motocyklem jechać wolno. Nawet czytałem parę opinii, że niektórzy zaczynali w ogóle przygodę motocyklową takiego sprzętu, bo wbrew pozorom, no on jest relatywnie ciężki, ale w miarę nisko fotel. Pozycja za to bardzo wygodna, jak w typowym nakedzie. Kształty takie, ja bym powiedział, bardzo kobiece. No zobaczcie, no już nie mówię o tym silniku, ale zobaczcie, jaki fajny zbiornik paliwa. E, w ogóle wersja kolorystyczna w tym przypadku jest, jest też, też, też myślę, że super. No ale zaraz do tego przejdę. Słuchajcie, Bulldog dwa tysiące drugi rok. E, co nas skusiło, no to na pewno to, że on, motocykl jakby, no bo pomijam, że one w serii wyglądają fajnie, to tutaj naprawdę miał ktoś pomysł na ten motocykl i całkiem fajnie mu to wyszło. No zobaczcie, raz, że lakier na tym motocyklu to jest taki zajebisty brązowy kolor i to jeszcze w perle, nie wiem czy to widać, ale zobaczcie jak to się mieni, bardzo fajnie zachowany też lakier. Dodatkowo e, złote felgi pod to, które myślę, że fajnie tu się komponują. Nie wiem jak to wygląda na tle tej ścianki zdjęciowej, która też jest bardzo żywa w kolory, ale ten motocykl w takim fajnym, e, wytłumionym pomieszczeniu bardzo się fajnie rzuca w oczy, ale też nie jest taki cygański. Myślę, że jakby jest zachowany taki fajny umiar. Tym bardziej, że zobaczcie, no te, te felgi złote pasują wbrew pozorom do trochę do żółtej sprężyny.
E, tutaj mamy klamki też V-Treka, czyli nie jakieś chińszczyzna, nie łamki, ale też w brązowym kolorze, czyli pasujące do, e, do samego zbiornika. E, no i raz, że to jest oprócz tego jest parę takich innych modyfikacji, których nie widać na pierwszy rzut oka. E, no nie mówię o tym, że układy wydechowe, no bo to już wspomniałem, e, bardzo fajne wydechy oczywiście z homologacją, e, z debeklerem w zestawie po jednej i po drugiej stronie można sobie wyjąć za, e, z poszukiwaniem, że tak powiem, jeszcze fajniejszego dźwięku. E, zobaczcie tylną lampę, też taka troszeczkę customowa, dwie lampki, oczywiście LEDowe kierunkowskazy po bokach. E, z tyłu jest bagażnik, na który sobie możecie wrzucić jakiś, e, jakiś jeszcze kufer, żeby e, w tą turystykę się troszeczkę fajniej jeszcze bardziej pobawić. E, ale myślę, że więcej modyfikacji zaszło z przodu, no bo oczywiście to, że mamy klamki, to Wam wspomniałem. Mamy tutaj oprócz tego dołożone, zobaczcie, przewyższenie wieżyczek, czyli kierownicę mamy jeszcze wyżej, taką, takie fajne czarne podwyższenie, więc pozycja jest jeszcze wygodniejsza. Bardzo szeroka kierownica, gdzie jak się siedzi na tym motocyklu, to naprawdę mamy taką bardzo szeroką kierę i bardzo ta pozycja jest wygodna. Dla kogoś to jest wysoki, myślę, że świat ludzi. Ja mam metr siedemdziesiąt pięć, e, myślę, że mógłby być troszeczkę niższy, kierownica troszeczkę węższa, ale do kogoś, kto, kto jest troszeczkę większym chłopem, myślę, że idealnie się na tym motocyklu odnajdzie. No ale na pewno to, co zaszło tu, tu, tu najbardziej, czyli takie troszeczkę unowocześnienie tego sprzętu, to jest sam licznik. Zobaczcie, tutaj cały przód motocykla jest zmieniony. Oprócz tego, że lampa wjechała, to jest chyba lampa od e, M T zero siedem w ogóle, na takich specjalnych, dedykowanych e, stelażach L S L, czyli to nie jest jakaś samoróbka, tylko faktycznie dedykowany pod ten model. Tu jeszcze na, mm, na, na takich specjalnych uchwytach do zawiasu. Bardzo fajna lampa, dużo tak jakby odświeża ten sprzęt. No ale przede wszystkim licznik, który został zastąpiony, to wielkie pudło, te wielkie zegary zostały zastąpione takim małym, symbolicznym zegarem Motogadget, który, słuchajcie, zaraz wam powiem dokładnie, ile to kosztuje i ile tu jest fajnych funkcji. To jest tak naprawdę mały, symboliczny licznik. To nawet nie jest sam zegarek, to naprawdę, mimo że to jest takie malutkie maleństwo, no tu upchane to jest funkcji niesamowicie dużo. To jest oczywiście licznik homologowany, tym bardziej, że motocykl przyjechał z Niemiec, więc tam wszystko musi być fajnie udokumentowane. E, ale zobaczcie, przykręcamy sobie takie maleństwo. Bardzo fajne wizualizacje, dużo takich nowocześniejszych tematów. E, na samym początku się głowiliśmy, mówię, dobra, no fajnie, jest prędkościomierz, kierunkowskazy elegancko, wszystkie się pokazują, światło jak się zapali, długie, krótkie, wszystko jest. E, no ale dobra, no co dalej? Gdzie jest w ogóle prędkościomierz, gdzie jest, e, gdzie jest, gdzie jest obrotomierz, gdzie jest cała reszta? Zobaczcie, tutaj fajnie w manetce ktoś sobie wymyślił, dorobił dodatkową dziurkę. I jadąc na tym motocykle możemy sobie delikatnie paluszkiem prześmigiwać wśród tych pozostałych funkcji. Zobaczmy, dwanaście i pół tysiąca przebiegu, e, obrotomierz normalnie fajnie w obrotach, ale w sensie w, w, w cyfrach, ale zaraz wam go zapalę, to zobaczcie, że tutaj jeszcze wyżej jest taki typowy wskaźnik, nawet jeżeli jesteśmy na, e, na po prostu na prędkości, to tutaj obroty nam i tak e, falują, więc bardzo fajny sprzęt, bardzo symboliczny, ale jednocześnie wszystko jest w nim sprawne, sprawdzaliśmy, przejeżdżaliśmy się, wszystko śmiga, więc pod tym względem mega fajnie to jest jakoś podłączane pod fabryczną wiązkę, e, fajnie to wyszło, no i mamy taki fajny styl takiego troszeczkę customa, mało się no tutaj na tym motocyklu dzieje, ale myślę, że zdecydowanie na plus. No ale jak już jesteśmy przy liczniku, no to tu też jest bardzo ciekawa rzecz, bo motocykl naprawdę, wierzcie mi, że wygląda bardzo świeżo. Gdzie byśmy nie zerknęli w każdy zakamarek, naprawdę bardzo fajnie prezentuje się czysty, schludny motocykl. No i tak naprawdę sam przebieg tak samo jest mocno udokumentowany, bo mimo że to jest rok dwa tysiące drugi, E, no to zobaczcie, mamy jakieś wyciągi tak naprawdę do dwa tysiące, od, od dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie słuchajcie, motocykl wtedy reprezentował się z przebiegiem dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt siedem kilometrów. Potem mamy dwa lata później, bo w Niemczech badania techniczne robimy co dwa lata, czyli dwa lata później w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miał dziewięć tysięcy. Potem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miał jedenaście i pół tysiąca kilometrów. I tutaj mamy dalej świeże, jeszcze aktualne badanie techniczne wbrew pozorom na terenie Niemiec w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku robione w lipcu na dwanaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt. Teraz ma dwanaście i pół tysiąca, e, więc fajnie, że ten przebieg taki jest. Oczywiście to jest wszystko legalne, potwierdzone na badaniu technicznym, tak samo taki przebieg będziecie mieli, wszystko tu się zgadza. E, więc motocykl fajny, mały przebieg, fajnie doposażony, ale też bardzo fajnie wyglądający. Myślę, że osoba, która zwraca uwagę na detale, obejdzie ten motocykl dookoła i tak samo potwierdzi, że kurczę, no faktycznie fajny sprzęt. Już pomijam, że on po prostu technologicznie jest super, no bo mamy wielki, bezawaryjny, ale absolutnie bezawaryjny silnik w układzie V, tysiąc sto, w ogóle niewyżyłowany, sześćdziesiąt pięć koni mocy, moim zdaniem dwieście tysięcy przebiegu to jest bardzo realny przebieg dla tego silnika, tyle mógłby zrobić. Oprócz tego wał kardana, czyli znowu odchodzi nam smarowanie, naciąganie napędu, znowu bezobsługowy sprzęt. Tak naprawdę czysta eksploatacja, wymiana oleju i pozostałe no typowe rzeczy, które się wymienia na bieżąco i mamy motocykl, który latami nie będzie nam przysparzał żadnych kłopotów. Tym bardziej, że teraz jest moim zdaniem całkiem fajnie przygotowany, bo od nas standardowo dostaniecie książeczkę serwisową, którą będzie wpisany serwis olejowy, jaki my wykonaliśmy. Teraz jest zalany motulem. E, oprócz tego pozostałe podzespoły są też spoko, bo opony mamy ładne, pirelki i z przodu ładny bieżnik, tarcze ładne z klockami, zawieszenie jest suche, z tyłu Angel G T tak samo, bardzo fajny bieżnik jeszcze do zostawienia. No i silnik, który pracuje bardzo dobrze, tutaj nic nie trzeba poprawiać, motocykl prosty, bezpieczny, absolutnie bez zastrzeżeń. Dajcie znać, co w ogóle myślicie o tym motocyklu. E, mieliśmy w zeszłym roku, czy nawet nie wiem, czy to nie był początek tego roku już, jakby tych motocykli trochę się przewinęło. Mieliśmy dwie, dwa takie bulldogi. Sam się troszeczkę musiałem do nich przekonać, bo na samym początku nie byłem przekonany, czy właśnie ten bulldog, czy on mi się podoba, czy mi się nie podoba, a też lubię mieć motocykle, które faktycznie mi też gdzieś wprawiają troszeczkę o szybsze bicie serca, no bo wtedy wiadomo, że dużo przyjemniejsza jest robota. No a w tym przypadku te dwie, te dwa bulldogi bardzo szybciutko się sprzedały, no bo wbrew pozorom jakby to jest fajna grupa docelowa, no bo motocykl jest wbrew pozorom duży dla dużego chłopa, ale też nie jest jakiś za szybki, też nie jest jakiś bardzo drogi. Uważam, że taki bardzo fajny budżet tak na, jak na ten motocykl jest, e, bo tam coś okolice trzynastu tysięcy złotych. Naprawdę bardzo fajna propozycja. E, wpadajcie do nas oczywiście do Żardowa, do MotoRW, żeby zobaczyć ten sprzęt na żywo, e, jednak samemu ocenić, co, co wy na ten temat sądzicie, czy przyjrzycie się do tego motocykla. Jak wam się będzie podobało, to nawet możecie się i przejechać, więc zapraszamy was. No ale oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, tych motocykli troszeczkę tutaj nazbieraliśmy i śmiało możecie przyjechać do nas na każdy motocykl, przysiąść, przymierzyć. Kto wie, może przyjedziecie potem, a odjedziecie innym. Eee, zapraszamy serdecznie. Oczywiście już go biegnę zapalić, ale jeszcze w drodze wam oczywiście przypomnę, że zapraszam was serdecznie do nas do Żardowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW. Eee, będziecie mogli sobie tak samo, no mówię, poglądać i tak dalej, ale w wolnej chwili możecie też wbić na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy. Możecie się troszeczkę więcej o nas dowiedzieć. Możecie też nas znać e, z postaci kanału Do Odciny T V, tam też mnóstwo fajnej motocyklowej treści dla was nagrywamy. No i co, motocykl możecie też kupić na raty z takiej suchej wiedzy.
Jak Wam się motocykl spodoba na miejscu, możecie oczywiście to u nas finalizować. Dopełnimy Wam taki trans-, jakby no, no, no te wszystkie formalności na miejscu, ale jeżeli nie będziecie mieli jak tego motocykla przetransportować, no to pamiętajcie, że mamy dwa takie fajne pick-upy, które cały czas na bieżąco jeżdżą po całej Polsce i przywożą Wam motocykle, więc tak samo i Wy możecie sobie zamówić transport tego motocykla pod swój dom, zarówno po wcześniejszych godzinach, jak i całkowicie zdalnie. Wystarczy zadzwonić, zapytać się, ile kosztowałby dowóz tego, tego motocykla pod Wasz dom. Wtedy z góry płacicie za sam transport, my do Was przyjeżdżamy, oglądacie sobie maszynę u siebie pod domem. Jak Wam się podoba, wszystko jest z sikalafą, pardą, no to dopiero wtedy za motocykl płacicie i to finalizujemy u Was pod domem. Jeżeli Wam się nie spodoba, no to stracicie tylko tyle, co koszt dojazdu, ale myślę, że wciąż jest to całkiem fajna i uczciwa opcja w obie strony. Hmm, nie będę już chyba dłużej przedłużał, przekręcam kluczyk, oczywiście dwa kluczyki do motocykla. Klikamy sobie zapłon. No, zobaczcie, to są te obroty, o których wspominałem, zobaczcie. No, naprawdę bardzo symboliczne, ale bardzo czytelne jednocześnie. No i praca, praca silnika V-ki, który no nie jest do podrobienia. Myślę, że bardzo fajna praca. Oczywiście tutaj to, co jest, no to oczywiście dwa D B killery i te wkładki wygłusza-, przepraszam, wygłuszające wydechu, które no zdecydowanie tłumią, bardzo tłumią ten silnik. Po wyjęciu tej wkładek naprawdę to jest burza, burza z piorunami, która zdecydowanie bardzo fajnie brzmi, ale dla tych, którzy chcą też cicho i przyjemnie podróżować, zresztą i tak słychać potencjał silnika, ale jest to w takich fajnych ramach. No i myślę, że to jest to, za co ci, którzy użytkują już ten motocykl, kochają Bulldoga. Zresztą sama nazwa Bulldog. Myślę, że nie jest przypadkiem motocykl, który w sensie, tak jak i porównanie do psa, duży, mięsisty. No nie wiem, czy to jest fajne porównanie, ale, ale coś w tym może być. Słuchajcie, jeszcze raz, zapraszam Was serdecznie, wpadajcie, poznamy się, pogadamy o motocyklach. I kto wie, może stanie się niebawem właścicielem tego oto motocykla. Tymczasem odmeldowuję, słuchajcie, żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnej prezentacji. No i kto wie, być może na trasie. Pamiętajcie też, że jeździmy na większość zlotów, które, już tak powiem, organizowane są w okolicy Mazowsza, więc wpadajcie, poznamy się lepiej, kto wie, może razem kiedyś pojeździmy. Lewa w górę, siemanko, trzymajcie się ciepło, hej!